Witam Was serdecznie. Dzisiaj taka sytuacja, to co widzimy tutaj. Co mamy? Mamy kawałek deski, mamy piłkę do cięcia, mamy termometr, tak, tutaj cyfrowy. W chwili obecnej w pomieszczeniu mamy temperaturę 16,1, 16, o, nawet zimniej, 16. No i mamy przymiar składany. Po naszemu colsztok będziemy mierzyć, tak? Zmierzymy sobie. Tak, i ta deseczka ma 5 cm długości, tak? I teraz, żeby ją przepiłować, będziemy używać piłki, tak? Jeżeli wiemy, no, zasady działania znamy, tak? Będziemy używać siły przód, tył, przód, tył, czyli mamy drogę i siłę, którą będziemy używać, żeby przeciąć ten kawałek. Mam jeszcze termometr. Temperatura cały czas tutaj maleje, 15,7. No i zaraz zobaczymy, czy mi się to uda w ogóle udokumentować. Aha, jeszcze grubość tej deseczki to jest około 1,8, 2 cm. Tak? Ok, dobra. No to pracujemy, pracujemy, przypominam. Mamy drogę, mamy siłę. Wszystko współgra. I szybki pomiar. Nie wiem, czy to widać. Momencik. Temperatura rośnie. Przyłożona do piłki, tak, do brzeszczotu, temperatura nam rośnie. Dobra, no i pytania, dlaczego, co się stało? Ok, dziękuję.